Dobra, cześć, tu Dyldzik T V i jest ze mną, uwaga.
Ja was w ogóle nie słyszę.
Super. Świetnie, znowu się coś skrzeczyło. Ekstra. Po prostu super. Ja nie mogę. Dobra, to naprawimy i za chwilę do was wracam. Ja. Dobra, jest ze mną właśnie Tadzik. No i jeszcze Gumicraft oczywiście.
Siemanko.
Dobra, nie wiem, czy tak oczywiście, ale okej. E, okej, dobra, ja już wbijam na M S G, bo mnie nie było.
Ja już jestem. To na co idziemy?
Dobra, okej. Sekunda.
Dobrze.
Dobra, już mam. Dobra, już mnie zalogowało. Okej, no ja nie wiem, nie wiem jak wy, bo...
Na S G możemy iść. Blitz S G.
B S G? Dobra, okej, spoko. Tylko że ja tam się nie ogarniam. <laughs> Nie wiem jak wy, ja się nie ogarniam. Poczekajcie sobie, tylko tą klasę zmienię. Na Sonika, bo mam tego. Aha, dobra, są.
O, aren nie ma. To chyba raczej nie wejdziemy.
Mówię właśnie, że nie ma aren.
Kurde.
Wow! Jak mnie wystrzeliło. Dobra, coś tu jest. Pytanie, co to jest? Jeszcze bym pokaziła odpowiedzią. Wow! Jak was wystrzeli, jak tam jest taka kopalnia niby, nie? To tam w środku jest taka dziura, nie? I ja do tej dziury spadłam. I jak tu jest epicko. Poczekajcie, tutaj chyba są areny, czy nie ma aren? A jednak nie ma aren. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Ktoś ma pszenicę, ale mnie pszenica nie interesuje w ogóle. Jaki jeszcze mam spadek F P S-ów. O dobra, a w ogóle... Tak właściwie to nie za bardzo wiem, gdzie się podziewacie.
No bo tu nas nie widać, bo jak masz non premium, to nie widzisz innych.
Ło, ja! No też racja. Okej, spoko.
Tylko premium widzisz.
Ła, ja nie mogę! Znaczy...
Wszystkie areny zajęte. Co tu się dzieje? Masakra.
Okej, dobra, klasy... Ja idę do klasu, klasów, chciałam powiedzieć, do klas gracza, ale ja nie wiem, jak tu znaleźć areny.
To może na coś innego pójdziemy.
Dobra, czekajcie. E, wiecie, co ja proponuję? Bo Quake'a to nie ma tych, ja proponuję Vampires.
No ja, ja już jestem <laughs> właśnie.
Aha, dobra. No nie, to całkiem normalne. Dobra. A Tadzik to on w ogóle co? Tadzik zasnął?
Vampires.
Aha, dobra, jesteś na Vampirezie. Dobra.
Nie ma nic tutaj. Znowu. Pewnie coś robią.
Tak? A ja mam tego, a ja coś tutaj miałam ostatnio. Kurka wodna, jaki był tego, tego. Ani jest noc, ani nic.
Była przez chwilę arena, już jej nie ma.
No tak, bo te, bo vipy się same tutaj.
No. Masakra.
Do pełnych aren można do, dołączyć, ale jak jest V I P, nie? Kurka, wodna nigdzie nie ma aren, no. Yy, no bym poszła na Quake'a, ale no cóż, co mam zrobić? A poczekajcie, a jest hide and seek? Hide and seek?
Hide and Seeka też nie ma.
Nie ma? Poczekaj, sprawdzę, bo może po prostu coś...
Nie ma, właśnie sprawdziłem.
Dobra, poczekaj, czekaj, czekaj.
A T N T Run?
Czekaj, bo ja... Hide and seek, wybierz arenę. No też nie ma, kurka wodna. Jakieś lagi są straszne, potworne wręcz. Um, jeszcze raz to mówiłeś? Jaka, jaka tam minigra?
T N T Run.
T N T Run? Poczekaj, już się teleportuję. Um, lista aren i chłopa! Ja nie mogę. Ale nie no, tutaj ta wystrzelka jest naprawdę świetna. W ogóle fajnie, bardzo fajne jest pomocne, że wiecie, że są te, wiecie, no, że są te wystrzelki. O, tutaj jest tylko jedna arena. Kurka wodna się zrobiła już ten.
Już pełne są.
No, się już zrobiła tylko ta V I P-owa, nie? Już są tylko dwa dla V I P-ów.
Z dwóch.
W ogóle to wiecie, że można zarabiać przez YouTube'a? Coś tu mi tutaj... tutaj cho- Ło, ja, kolczasty, dobra. W ogóle tu nikogo nie ma. Okej, okej, okej. To może kalambury zobaczymy. Kalambury zawsze spoko. <laughs> Okej. Lista aren. Spokojnie, spokojnie. Wow, tu jest mnóstwo tego. E, to chodźcie. Może na arenę dwudziestą, co? Halo?
Czekaj. No nie widzę. Już zniknęło.
Ale dwudziesta jest arena?
Bo u mnie nie widać w ogóle areny.
Hmm.
Mam puste tabliczki.
A u Tadzika widać cokolwiek? Bo u mnie widać tylko dwudziestą, szesnastą i... Tylko dwudziestą i szesnastą. Dwudziesta to jest w ogóle jeszcze bez żadnych osób, nie? I dwunasta teraz jest zakończona, ale nie widać jej. Tu powinna być. Nie, nie tu, tylko... O ja!
O, jest jakaś. Dwójka.
Poczekajcie, poczekajcie, bo ja tutaj sobie Minecrafta rozwaliłam jak zwykle, bo to ja. Jezu, no jak ja... A, dobra, to w takim razie wyłączamy pełny ekran jeszcze tylko... Okej, dobra, już, zrobione. Skrzaczyłam sobie znowu tego pełny ekran. No i Tadzika w ogóle nie słychać.
Co?
Nie no, Tadzika to w ogóle nie słychać. A ty w ogóle nas słyszysz? Poczekaj, bo ja tutaj już po prostu jem ten mikrofon, ale nie wiem.
No, słyszę.
Okej. Arena dziesiąta zakończona, zwycięzca Miko jakiś tam. E, wiecie co? No ja nie wiem, tutaj już się ta szesnasta zrobiła dla V I P-ów. Dwunasta, na, na dwunastej są tylko cztery miejsc, y, już jest V I P, tylko arena dziesiąta jest wolna teraz.
Czekaj, patrzę. U mnie jest piąta. Wolno.
Piąta?
No.
Poczekaj, piąta to będzie gdzieś tu.
Gdzie wy jesteście na T N T Games?
Nie, my jesteśmy na tego, na kalamburkach. Wiesz co? Ja idę na dziesiątą. Nie wiem jak wy.
Dobra, to idź.
Najwyżej będziemy na innych tych. Gromki, tutaj jest. W ogóle nie wiem, czemu mnie nie widać.
Gra rozpocznie się za czterdzieści sekund tutaj. Wow, ja tam chcę! Ej. Czekajcie, poczekajcie. Nie no, ale naprawdę, moim zdaniem yy, fajna gra jest kalambury, nie? Tylko szkoda, że... Kurka, ale jakie lagi, nie? Aha, i dzisiaj bardzo krótki odcinek, nie wiem czy wiecie. Chociaż może nie taki krótki, zobaczymy jak wypadnie, bo jeszcze... Okej, bo jeszcze idę tego. Jeszcze idę dzisiaj do sklepu, mam takie plany, więc wiecie. Ja cię kręcę. Posłuchajcie, jakiś tam Chris dwa tysiące trzydzieści trzy, nie? Tam buduje, a wszyscy inni oprócz mnie są na arenie, nie? Są tam w środku, gdzie buduje się, nie? Kilol. Dasz wiarę? A tam. Czekajcie, ja się rozłączę i wejdę znowu, bo chyba coś mam lagi jakieś. Poczekajcie, jeszcze sobie hop. Zrobię. Dobra, jeszcze raz włażę, bo... Wyobraź sobie, że Quake'a to mi nigdy nie widać. Dobra, zdążyłam się zalogować w ostatniej chwili. W ogóle to może tego. A jesteście na spawnie? Może pójść... Pójdziemy po prostu na spawna, co? Bo ja nie wiem. Po prostu już nie wiem.
Spoko.
Statystyki Survival Games, ale... Um... No ja naprawdę nie wiem, co tutaj się dzieje. No wcześniej wszystko było widać oprócz, oprócz QuakeCrafta. Wiesz co, ja myślę, że jakbyś kliknął na tą, na arenę dziesiątą, to by jednak tego. To by jednak ci się wyświetlało, wiesz, Gumi? Mi się wydaje. Ja! Okej, okej, okej. No nie, kurka wodna. Na spawnie jest mini parkour, to sobie tego tam skaczę tam, nie? <laughs> Nie wiem czemu, szczerze powiedziawszy, ale kurka wodna. No raz mi się udało, a teraz mi się już nie udaje.
To co robimy?
No ja nie wiem, Tadzik tam ma jakieś tego, burzę jakąś ma, że tak powiem. Okej, dobra, no ja nie wiem, naprawdę nie wiem, co się tutaj...
Może na inny serwer idziemy w ogóle.
Dobra, a może na Hypera, co? Na Hypercrafta.
Nie wiem.
No tam jest to samo, tylko że tam jest widoczny QuakeCraft i jest te. I wampiry są takie, wiesz, wampiry są po prostu takie, wiesz, bez tego efektu takiego dziwnego widzenia, nie?
To podaj I P, bo ja nie mam.
Um, hypercraft kropka p l. Bardzo skomplikowane. <laughs>
O, tak. Bardzo. No. Dobra.
Dobra, dobra. To ja tam idę, bo ja jeszcze się nie ogarnęłam, żeby stamtąd wyjść, okej. Nie, powinno być taki nick, nie? Powinno być taki napis hypercraft kropka p l, Skyblock, F B, S W, Vampires.
Tak, tak, jest.
Dobra, ja dołączam, nie wiem jak wy.
Dobra, ja mam wszędzie takie same tego.
Lola, mam pingi. Straszne.
Dobra. Musisz wpisać slash kompas, żeby się przeteleportować. Ja bym poszła na Quake'a. Nie wiem jak wy.
Czekaj.
Dobra, ja czekam.
D.
Ja bym poszedł na Hidensika.
I jeszcze The Walls jest, są nieodblokowane, a tak to wszystko. Tutaj jest R P G, P V P, Hardcore, Skyblock, serwer główny, tu jest Survival Games, Vampires, T N T Games, Quakecraft, Hide and Seek, The Walls, ale jeszcze nieodblokowane i jeszcze lobby jest oczywiście. Dobra, ja idę do tego, do Quake'a, nie? Wiecie, o co chodzi w Quake'u?
Tak. Że masz ciupagę i strzelasz.
<laughs> No, tak, dokładnie o to chodzi. Okej, widzicie, tutaj jest tylko jedna wojna, wolna arena. Jak jest ten szmaragd, jak jest ten szmaragd po mojej lewej, nie wiem jak po waszej, jak jest ten szmaragd po, po
A ja was... A, szmaragd jest, dobra, widzę szmaragda.
to, to potem jest zajęta arena i potem jest y, inna arena, nie? Czwarta. Quake zero cztery jest napisane, nie?
Czekaj, ja w ogóle nie w tą stronę poszedłem.
Aha, fajnie.
<laughs>
Quake, Quake zero cztery.
O, minigames jest, dobra. Idę do minigamesów.
Ale właśnie nie tam, właśnie tego, na QuakeCrafta bezpośrednio.
A gdzie to jest? Ja tu nie ogarniam tego.
No, takie slash c o m p a s s
O.
slash c o m p a s s, nie? Yy, I potem wybierasz taką, i potem klikasz fajerwerkę.
A. Wszystko jasne.
Dobra, jest szmaragd, nie? Po mojej lewej, nie wiem jak po twojej. O, jest Tadzik.
O,
O, cześć Tadzik! Siema Tadzik, hej. Dobra, jest ten. O, myślałam, że to ty. Dobra, jesteś tutaj już? To masz tego, szmaragda, po mojej lewej jest szmaragd. Nie, od lewej jest szmaragd.
Aha.
Potem masz zajętą, a potem jest wolna join. No i tam wchodzę, nie? Jakby coś. O nie, to jest ta.
Dobra, wbijam.
A wiecie w ogóle, że na tej arence, co weszłam, jest diaksy, złoto i w ogóle wszystko? Join the arena.
lol.
Gumicraft. O, ja nie mogę! Dobra, jesteśmy sami chyba. Ajaj, myślałam, że ktoś tam jest.
Wow!
W, w ogóle to są diaksy, ale szkoda, że nie można ich wykopać. A, mam cię.
Kurde, <laughs> zginąłem już.
A, to ja cię zabijam.
O nie, ktoś mnie zabił.
No właśnie.
A tym kimś byłam ja.
Jest! O, fajnie.
Jej, ja jestem dobra w tą grę, haha. W ogóle to jest...
O!
No nie, ktoś mnie zabił. <laughs> Odegrał się ktoś na mnie. A ktoś tam kogoś zabija. Ktoś tam jest jakiś asasyn dobry. O, mam cię, haha.
Tu jest taki ten.
O kurka wodna. Tutaj mnie może trafić bez problemu.
Ale...
O, kurka wodna. Ale jestem na drugim miejscu. Szacun, szacun dla mnie, szacun dla mnie.
Jestem, no, <laughs> przedostatni. Lol.
No. A Tadzik jest na ostatnim.
No.
Tadzik Kopacz ma nick. Tadziu. Tadzio ma nick Tadzik Kopacz.
Trzeci jestem, dobra. Wygram to. Jestem swoim...
Nie, bo ja jestem tego. Bo ja jestem druga, to nie wygrasz, to ja wygram prędzej już.
Fuck, co What the...
Ej!
Tadzik, co ty robisz w ogóle?
Ja jestem Dyldzik, nie Tadzik żaden. A! Ktoś mnie goni! A, to ty Gumi, dobra, poczekaj.
Ja.
O, goni cię. A, zabiłem cię.
No, kto mnie? Kto mnie?
Ja. <laughs>
Gumi! <laughs> O, co ty robisz? Nie rób, nie rób. Okej.
Pierwszy jestem.
To było na tyle w dzisiejszym odcinku. Trzymajcie się. Pa!